Witam po raz kolejny. Dzisiaj Corsa D i zabrałem się za wymianę głośników w drzwiach, ponieważ stare wyglądają w ten sposób, harczały strasznie, nie dało się tego słuchać. Także kupiłem jakieś jedne z najtańszych chyba, jakie były na rynku, ee, głośniki. No już go sprawdzałem, gra zdecydowanie lepiej niż tamto. Eee, tak jak możecie zauważyć, tutaj w tych lewych drzwiach już głośnik zamontowany, podłączony. Eee, pozostało założyć tapicerkę. No a przy okazji pokażę Wam zaraz, jak ściągam tapicerkę w drzwiach pasażera i montuję takie oto głośniczki. Więc co do samego demontażu boczków drzwi, to z lewej strony robi się to w identyczny sposób jak z prawej. Zaczynamy od podważenia w tym miejscu zaślepki, pod nią jest torks. Następnie demontujemy ten plastik, podważając go. Yy, wyciągamy panel sterowania szybami do góry, odpinamy kostkę, tam będzie jeden torks, drugi, trzeci torks jest tutaj i jeden na dole w tym miejscu. Udało się zdemontować. No, z tym plastikiem musicie uważać, ponieważ z drugiej strony on u mnie jest już pęknięty. Ktoś za mocno ciągnął, za mocno skrzywił. Niestety. Tutaj nie ma żadnego zabezpieczenia. Wystarczy wyciągnąć. Możemy wykręcać torksy. Teraz drzwi musimy podważyć, właściwie boczek drzwiowy podważyć od spodu. Ciągnąc do siebie, na środku jest kołek. Podważamy. Już się wysypało.
Panel ściągamy do góry. Odpinamy zabezpieczenie klamki i wyciągamy cięgno. Dobra, boczek zdemontowany. Zwróćcie uwagę, czy wyszły Wam te kołki yy, z drzwi, czy zostały one w panelu. Jeśli nie, to przełóżcie je sobie. O, tutaj powinien być kołek. Niestety został w drzwiach, trzeba go będzie wyciągnąć. No a sam głośnik również jest porwany, w lepszym stanie niż tamten, ale on już jest do wymiany. Odłączamy wtyczkę głośnikową. Jeśli nie chce wyjść, to można też uciąć, ale to tylko w przypadku, gdy wymieniacie głośniki na jakieś niefabryczne, ponieważ te kostki nie będą pasowały do tych głośników, które ja montuję. A, jednak udało się. Odkręcamy znowu trzy torksy, torks dwadzieścia i wyciągamy głośnik. On jest tutaj podklejony dookoła jakimś klejem, także warto sobie to też podważyć jakoś. Wyszedł. Teraz trzeba odzyskać kołek. Dobra, kołek wyciągnięty. Jego tam od środka e, wkładałem rękę, ściskałem tutaj ten klin. Ogólnie powinno się takie kołki wymieniać na nowe, no ale nie mam nowego, także wkładam go z powrotem na swoje miejsce. Teraz co do montażu samego głośnika. Potrzebny Wam będzie dystans M D F. Montuje się go w miejscu mocowania fabrycznego głośnika. Takie dystansy specjalnie kupuje się pod dany samochód, także on jest już gotowy. Do tego musicie sobie przykręcić głośnik. Także zanim przykręcicie nowy głośnik do dystansu, no nawiercie sobie otwory, tak żeby śruba miała prowadzenie, wtedy Wam taki dystans po prostu podczas wkręcania wkręta nie pęknie. Ja na razie przykręciłem sobie dystans. Eee, wiercił będę na samochodzie, na drzwiach. Tutaj mamy wtyczkę głośnikową. Z czarnym paskiem to minus, bez paska to plus. W drzwiach kierowcy jest inna kolorystyka, natomiast również e, przewód z paskiem to minus.
Trzeba sobie dosztukować przewody. Przygotowałem sobie kawałki przewodów, zacisłem konektorki. No i wystarczy przedłużyć. Także przewody mam już przedłużone. Puściłem je tędy przez otwór do środka. Tutaj mam konektorki. W tych głośnikach minus ma mniejszy konektor, plus większy. Na głośniku jest też oznaczenie, gdzie jest plus, gdzie minus. Także głośnik mniej więcej w ten sposób zamontuję do drzwi. Podłączę. Także wiercę małym wiertłem, które było w komplecie. Wiertło było w komplecie z tymi dystansami M D F. Także głośnik trzyma mi się już na dwóch wkrętach. Oczywiście jak wiercicie, to z wyczuciem, tak żeby nie przewiercić się na wylot. Najlepiej otwór, żeby był na długość wkręta. Wiercimy sobie kolejne otworki. Także głośnik przykręcony, można teraz przetestować, czy to gra. Jak już przetestujecie, upewniacie się, że kołki są na swoim miejscu w boczku drzwiowym. Bierzemy go sobie i tak. Kabelek musi tam trafić w otwór, tak żeby wyszedł tutaj. Tweeter wkładamy na swoje miejsce. Wszedł. Podłączamy sięgno i panel będę zakładał od góry. On najpierw musi tu na, na te blaszki wejść, a potem dopiero w dół. Siedzi, siedzi. Możemy dociskać. Tutaj sprawdzamy, czy nam kołki na, pasują na otwory.
Także dobrze sprawdźcie sobie, czy kołki pasują, wtedy dopiero uderzacie. Yy, z dołu to samo. No, wkręcamy torksy, podłączamy wtyczkę do panelu sterowania szybami i tyle. Także samochód poskładany, głośniczki grają całkiem nieźle jak za tą cenę. Eee, no i to tyle w tym filmie. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć.